Ja powiedziałem, ja wam nie powiem, który wybrać, ja mogę wam najwyżej powiedzieć, jak ludzie reagują na daną koncepcję. One troszkę, nie wiem, jeden bardziej akcentował ekologiczny papier, inny bardziej y, ekologiczną zawartość, a in, trzecie było bardziej premium to opakowanie, nie? No więc y, po wywiadach jakby okazało się, że wszystkie są trafnie odczytywane tak, jak chciał klient i tak, jak chciał projektant te opakowania.
Czyli trzy dobre odpowiedzi.
Wszystkie trzy dobre projekty, tak? To, co, co dostarczyliśmy im, to było to, że jeżeli zdecydujecie się na tę wersję, to w komunikacji akcentujcie takie i takie i takie wartości i uderzajcie z tym produktem do takiego klienta. Inna rzecz, że klient jeszcze wtedy nie bardzo wiedział, do kogo chce sprzedawać te, te produkty, więc skończyło się to po prostu na jeszcze głębszej eksplora- eksploracji rynku. Natomiast dostarczył informację, jak komunikować poszczególne projekty, bo widział też, jak one są odczytywane.